W przypadku płatności, których wartość przekroczy dwa miliony złotych w ciągu jednego roku podatkowego wypłacanych na rzecz jednego podmiotu, co do zasady płatnik będzie miał obowiązek pobrać całość podatku według właściwej stawki, czy to dziewiętnaście czy dwadzieścia procent w zależności od tytułu płatności, a dopiero w drugiej, w drugiej kolejności podatnik lub płatnik będzie miał prawo wystąpić do organu podatkowego, to właściwego organu podatkowego, o zwrot tego podatku. Płatnik będzie miał prawo wystąpić o taki zwrot wówczas, kiedy poniesie ekonomiczny ciężar tego podatku, czyli innymi słowy dokona wypłaty należności, nie dokonując jej pomniejszenia o kwotę podatku. W każdym innym przypadku uprawnionym do wystąpienia o ten zwrot będzie sam podatnik. Organ podatkowy będzie miał obowiązek dokonać zwrotu tego podatku w ciągu sześciu miesięcy, chyba że w toku postępowania nabierze wątpliwości co do prawa o, do wystąpienia o ten zwrot. Wtedy będzie mógł dokonywać dodatkowych czynności dowodowych i procesowych, co niestety w praktyce może istotnie wydłużyć czas, w jakim podatnik czy płatnik otrzymają ten zwrot. Na szczęście podatnicy mają również inne możliwości. Mogą tego podatku nie pobierać, czyli mają prawo zastosować bezpośrednio umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania. Niestety, począwszy od pierwszego stycznia, to bezpośrednie zastosowanie umowy jest obarczone dwoma dodatkowymi wymogami, z których podatnik może wybrać sobie jeden. Mianowicie podatnik może przedstawić odpowiednie oświadczenie zarządu lub wystąpić do organu podatkowego z wnioskiem o wydanie opinii o możliwości zastosowania stawki modyfikowanej przez odpowiednią umowę o unikaniu podwójnego opodatkowania. O szczegółach powiemy w innym materiale.